Jeżeli prowadzisz firmę lub jednoosobową działalność gospodarczą, opowiem Ci o tym, jak bardzo może Ci pomóc marketing wideo. Jeżeli chcesz pokazać światu, że masz jakieś produkty, czy świadczysz jakieś usługi i chcesz, żeby ludzie Ci zaufali, koniecznie potrzebne jest to, abyś pokazał się w wideo. Takie są teraz czasy, że po prostu wideo rządzi i nie masz innego wpływu na to. To jest jeden z ważniejszych elementów marketingu i powinieneś go stosować, zwłaszcza jeżeli jesteś małą firmą, nie masz dużego budżetu na reklamę i musisz sobie po prostu jakoś radzić. Wiele osób, zwłaszcza przy jednoosobowych działalnościach gospodarczych lub działalnościach nierejestrowanych, gdyś po prostu coś robi na własną rękę, to nie ma dużego budżetu. I żeby pokazać się światu, nie ma pieniędzy, żeby wykupić całą kampanię reklamową i systematycznie korzystać z jakiejś agencji. To jest naprawdę kupa forsy, żeby coś takiego zrobić. Ja na przykład uważam, że można wiele rzeczy zrobić we własnym zakresie, zaoszczędzić bardzo dużo pieniędzy. Sam to stosuję, wiem jak to działa, ponieważ robię strony internetowe i marketing robię we własnym zakresie. Nagrywam filmy, rolki i shortsy, na przykład na YouTubie, o tak jak tutaj masz, to jest mój kanał Jak zarabiać w internecie i to jest milewski net i właśnie na tym kanale pokazuję, w jaki sposób trzeba robić strony internetowe, tak typowo pod przedsiębiorców, pod małe biznesy, o tym, w jaki sposób sobie przedsiębiorcy mogą radzić sami we własnym zakresie, we własnej niszy, po prostu z własnymi pomysłami. No i na tym kanale dużo się dowiesz. A jeżeli potrzebujesz stronę internetową, to na www.milewskinet.pl możesz znaleźć wszystko o stronach internetowych. Tam też jest poradnik dla rozwoju biznesu online. I jeśli chodzi o to wideo, to koniecznie musisz zacząć je robić, najlepiej tu i teraz. I powiem Ci, że wcale nie musisz mieć jakichś super rolek, możesz mieć zwykłe, naturalne filmiki, które po prostu powodują, że Cię na nich widać. Ludzie, Twoi klienci mogą Cię poznać, mogą Ci zaufać, muszą się Ciebie najpierw naoglądać, żeby coś móc od Ciebie kupić. No i taka po prostu jest rzeczywistość. Jest tutaj parę takich chwytów, które możesz stosować na początek. Musisz sobie zrobić jakiś taki prosty plan, napisz na kartce, co możesz, na jaki temat możesz nagrać rolkę. Wybierz coś ze swojej niszy, ze swojego fachu. Na przykład jeżeli jesteś dla przykładu hydraulikiem, no to możesz sobie jakieś nagrać filmy na przykład, o, że te krany są lepsze i one tak fajnie działają, a te węże to w ogóle są super. No to jest taki mój przykład, który sobie właśnie wymyśliłem. Na pewno Ty wiesz więcej w swojej branży, co możesz zrobić i o czym nagrać film. Wystarczy, że to zrobisz. Nie musi być jakiejś super jakości na początek, jednak pewne wymagania musisz spełnić.
Musisz zadbać o oświetlenie, musisz zadbać o to, żeby otoczenie, w którym nagrywasz te filmy, no, było w miarę uporządkowane, w miarę ogarnięte, żebyś sobie nie nagrywał na przykład na filmu przy brudnym blacie, gdzie jest pełno naczyń, że jadłeś dopiero sobie jedzenie i sobie pozostawiałeś pełno naczyń, szklanek czy talerzy i przy tym nagrywasz wideo, które ma być zachęcające i pokazywać, że ty masz fajną firmę, która się dobrze wszystkim zajmuje. Ja na przykład mam tu uprzątnięte biurko, mam tylko swoje najważniejsze rzeczy, z których korzystam. Podpowiem Ci jeszcze, że bardzo ważny jest dźwięk. Możesz oczywiście na początku nagrywać swoim telefonem i korzystać z wbudowanego mikrofonu, jednak to z czasem sam zobaczysz, że to nie jest taka dobra jakość, jaką by chcieli oglądać Twoi klienci. Oni od razu słyszą, że to jest tylko tak nagrane, że tak powiem, z ręki. Dobrze mieć taki mały mikrofon, tak jak ja mam tutaj. Kupiłem go sobie zaprawdę małe pieniądze. Kosztował akurat ten 225 zł. No, Ci mogę pokazać, mam tu chyba nawet gdzieś takie etui do niego. O, tutaj mam, leży tu. No, to jest taki mikrofon Boya. Akurat to są dwa mikrofony. One są w takim opakowaniu fajnym i masz tutaj taki element, który podłączasz do telefonu. On jest twoim nadajnikiem. A w środku, jak wyciągasz, to masz dwa mikrofony. Jeden mam tu, który jest na przykład dla mojego gościa, jeżeli bym chciał z kimś nagrywać, albo taki zapasowy, gdyby się okazało, że po prostu tamten mi się zgubił lub się rozładował, bo one są oczywiście ładowane. Tutaj jak wsadzasz, to się ładuje. W środku masz właśnie ten element, który łączy cię z telefonem, a tutaj masz kolejny mikrofon. I to jestem bardzo zadowolony z tego. I on służy do tego, żeby nagrywać tam, gdzie jesteś. Masz natchnienie, to po prostu szybko podłączasz pyk pod telefon i sobie nagrywasz. On jest fajny, ma tutaj, jest taki obrotowy, że można sobie podpiąć tutaj zapinkę i potem przekręcić mikrofon w prawo, w lewo, po to, żeby dostosować sobie, żeby lepiej był ułożony. I proponuję Ci podobny mikrofon kupić. Oczywiście są tańsze. Jak sprawdzałem mikrofony dla siebie, to taki mikrofon Boya można kupić w granicach 150 zł, 180, właśnie tego samego typu, tylko że jest jeden, też w takim etui ładującym. I myślę, że to w zupełności wystarczy. Jeżeli tylko chcesz do tego, żeby nagrywać proste rolki i nie chcesz żadnych skomplikowanych montaży narobić, to to jest zupełnie wystarczające i uważam, że to jest minimum. Jeszcze powiem o jakości filmu. Ja nagrywam na przykład na 1080 pikseli, 60 klatek na sekundę, czyli FPS, i to jest idealnie Firmy są naprawdę bardzo dobrej jakości i można je obrabiać w różnych programach internetowych, takich prostych, podstawowych, jak również na telefonie. Telefon spokojnie sobie poradzi z obróbką takich właśnie rolek. Jeżeli nie nagrasz zbyt długich filmów, tylko będziesz same rolki, pionowe filmy nakręcać, to w zupełności wystarcza, jest jakość odpowiednia, więc proponuję Ci właśnie używać takich ustawień. Co jeszcze jest bardzo ważne, musisz wzbudzać jakieś emocje, musisz opowiadać historię, która jest emocjonalna, że Twoi klienci łączą się z Tobą, z tym produktem. Możesz opowiadać, że masz jakąś rzecz, która rozwiązuje prawdziwy problem, pokażesz, jakie miałeś życie przed tym, zanim go używałeś i co się wydarzyło, jak zacząłeś go używać, jaka to była radość, że super rozwiązałeś swój problem i nareszcie masz spokojną głowę i teraz możesz zająć się zupełnie innymi rzeczami, możesz czas poświęcić na coś, co lubisz, na swoją pasję, a ten produkt, który sprzedajesz, po prostu tak ułatwił, czy tam też Twoja usługa, obojętnie. To tak samo ja mogę powiedzieć, że moje poradniki wszystkie ułatwiają ludziom życie, przedsiębiorcom, małym firmom, ponieważ jeżeli ktoś nie umie nagrywać, nie wie do końca, jak się za to zabrać, ponieważ jest taki wielki ogrom tych wszystkich filmów na YouTubie, ja mam to wszystko w pigułce i dla takiego przedsiębiorcy, który nie ma bardzo dużych wymagań, ale chce stosować taki marketing wideo na własnych zasadach, budżetowo, to jest idealna sprawa. I właśnie rozwiązują moje poradniki te wszystkie problemy. Możesz korzystać z nich za darmo, a możesz również kupić w moim sklepie na milewski.net. Ten sklep w sumie dopiero powstaje, ale już niebawem będziesz mógł sobie coś po prostu kupić, jakiś poradnik, także zachęcam Cię gorąco do tego. Inwestowanie w siebie jest bardzo ważne. Na pewno o tym doskonale wiesz, ponieważ już prowadzisz swój biznes, się rozwijasz, no i wiesz, że trzeba trochę zainwestować, ale im mniej zainwestujesz i wyciągasz z tego największą wartość, tym lepiej. Dlatego polecam się. Subskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi poradnikami, takimi poradnikami internetowymi dla małych firm i dla JDG. Znajdziesz dużo materiałów, dużo shortsów, które na pewno Ci pomogą w prowadzeniu Twojej firmy pod kątem online'u. I gorąco Cię zachęcam do tego, żebyś sobie obejrzał wszystko, żeby mieć jakiś pogląd na tą sprawę. Nie musisz poświęcać dużej ilości czasu. Wystarczy, że raz na jakiś czas wejdziesz i sobie obejrzysz codziennie krótki film. Czasami 5-minutowy film wyjaśni Ci bardzo dużo rzeczy, dlatego czemu z tego nie skorzystać? Możesz podejść do sprawy w taki sposób, że Edukujesz swoich klientów ze stosowania Twojego produktu, czy edukujesz, jak pomagają Twoje usługi. Po prostu możesz w pigułce wszystko zawierać, że na przykład moja usługa malarska rozwiązuje Twój problem, ponieważ w bardzo szybkim czasie masz załatwiony problem z brudnymi ścianami. Jeżeli dzieci Ci wszystko brudzą dookoła, zostawiają ręce od palców na ścianach, to Ty załatwisz ten problem w moment, przyjedziesz raz, zajmie mi to 2 godziny pomalowanie takiej ściany i to Twój problem jest rozwiązany, możesz cieszyć się czystością w swoim domu. No i tego typu filmy. Pamiętaj też, że musi być wszędzie wezwanie do akcji. To nie tylko opowiadanie o tym, co robisz, jak robisz, jak rozwiązujesz problem, ale co ten twój klient musi zrobić, żeby z tego skorzystać, żeby coś od ciebie kupić. Czyli jeżeli masz, nie wiem, sklep internetowy, to mówisz, wejdź tutaj, kup w tym sklepie, masz link w opisie filmu. Albo zadzwoń do mnie i przycisk zadzwonienia, albo podany numer telefonu, podany mail, obojętnie po prostu jaką masz komunikację z tym klientem, po prostu musi wiedzieć, co ma zrobić. Jeżeli robisz wideo typowo pod zasięg, tylko po to, żeby ludzie Ciebie oglądali, no to najlepiej też dać wezwanie do akcji takie subskrybuj kanał albo obserwuj. I tych wezwań do akcji też nie może być za dużo w ciągu jednego filmu. No nie możesz powiedzieć od razu wszystkim Twoim klientom, no wejdź na sklep, zostaw suba, napisz komentarz, zostaw lajka, napisz, czy Ci się podobało. Możesz albo zadzwonić, albo napisać, albo możesz przyjeść tu na ulicę taką i tak dalej. Jak mu napiszesz 10 wezwań do akcji, to on nic nie zrobi, bo nie będzie wiedział, za co ma się zabrać. Najlepiej, żeby zapamiętał tobie jedną rzecz. Bardzo często tak jest, że nagrasz na przykład 100 filmów i twój klient wybierze tylko jeden. Zobaczy tylko jeden, który mu się spodoba i zapamięta na nim coś, co on chce i zapamięta to twoje wezwanie do akcji. Czyli na przykład przyjedź do sklepu. No i to wystarczająco, czyli sobie pomyśli, na przykład jakaś pani, która ma problem na przykład z praniem dywanów i ty pokazujesz, że masz super rewelacyjny środek, przyjedź do nas i kup, no to ona jak ma taki problem, nie może jej wyprać tych plam, no to przyjedzie do twojego sklepu, bo będzie wiedziała, że takie jest wezwanie do akcji. No i w taki sposób należy właśnie to robić. Ważną sprawą jest również dodawanie napisu do tych rolek. I jeżeli jest taka sytuacja, że ktoś ogląda sobie telefon wieczorem, nie chce nikogo budzić, ma bardzo przyciszony albo wręcz wyłączony całkiem dźwięk w telefonie, oglądając wszystkie rolki, no i po prostu sobie czyta te napisy. To jest też bardzo ważne, jakiś taki element informacyjny po prostu z napisami musi być. To jest bardzo pomocne. Oczywiście, jeżeli będziesz nagrywać też bez, bo na początku nie umiesz robić tych napisów, to też jest w porządku. Ważne, żeby po prostu zacząć coś dodawać, a z czasem rozbudujesz swoje umiejętności i będziesz mógł korzystać z aplikacji, które pomogą Ci wzbogacać to wideo.
Mogę Ci jeszcze polecić to, że najlepszą opcją jest korzystanie z komputera. Wiem, że tak, bardzo modne są smartfony i jest mowa o tym, że bardzo dużo na nich można zrobić. Oczywiście to jest prawda, bo jest mnóstwo aplikacji i na Androidy, i na iPhony, z których możesz korzystać. Są płatne, są bezpłatne, lepsze, gorsze. Jednak z poziomu komputera jest najłatwiej i można dodawać zbiorczo filmy. Na przykład jak robię filmy na YouTube, to mogę sobie zaznaczyć od razu 15 filmów i wrzucić za jednym razem i sobie tam wszystko ustawiam. Mogę zaznaczyć wszystkie filmy w słupku, tylko ptaszkami odznaczam, ile tych filmów chcę po prostu ustawić i mam zbiorcze ustawienie, że na przykład to dodaję do takiej playlisty. Do każdego z filmu dodaję końcówkę na przykład z hashtagami i tylko raz wrzucam hasztagi i one się automatycznie dają do wszystkich filmów. Dlatego to jest bardzo przydatne i Ci gorąco polecam korzystanie z komputera. Zrobisz to naprawdę dużo, dużo szybciej. Operowanie myszką jest łatwiejsze niż palcem na małym ekranie. Mimo że te aplikacje są dosyć dobre, to nadal i tak szybciej jest na komputerze. Zaoszczędzisz kupę czasu, żeby to po prostu zrobić. Sam mam po prostu porównanie. Kiedyś po prostu swoją markę rozwijałem, mam taką jedną markę jeszcze oprócz milewski net, na której teraz oglądasz ten film, to mam jeszcze Food and Travel SEO, który dotyczy zupełnie czegoś innego. I tam dodawałem rolki z poziomu telefonu i po prostu siedziałem codziennie rano przez 25 minut i dodawałem rolki na trzech po prostu mediach społecznościowych i to zajmowało mi aż 25 minut codziennie. Robiłem tak przez rok, oczywiście systematyczność była tutaj wskazana, ale nie wpadłem na ten pomysł, żeby robić to w komputerze. Zanim do tego doszedłem, to naprawdę minęło kupę czasu, żeby się tego wszystkiego nauczyć. No i dlatego właśnie mój poradnik będzie dla Ciebie bardzo dobry, żebyś nie musiał popełniać tych samych błędów, co ja od samego początku, tylko możesz ominąć ten etap i od razu przejść do tych właściwych działań, które naprawdę pomogą Twojej firmie. Twoja działalność po prostu nie ucierpi czasowo na tym tak bardzo mocno, jak ucierpiała moja. Więc gorąco Ci polecam stosowanie tych wszystkich chwytów. Dobrym rozwiązaniem jest przygotowanie takich cykli filmów edukacyjnych, na przykład jak zrobić buty numer 1, jak zrobić buty numer 2. No oczywiście musisz dopasować to do swojej niszy, do swojej branży, ale możesz po prostu zrobić taki cykl edukacyjny, na przykład 50 rolek na jakiś tam temat i codziennie jedną rolkę dodajesz właśnie w tym temacie, w której rozwijasz to.
Bardzo ważne jest, aby zrobić sobie taki początkowy test. Jeżeli dodasz sobie filmy, to proponuję Ci zrobić to 3 razy dziennie i dodać sobie rano, w południe, wieczorem lub o jakichś tam określonych godzinach, po to, żeby mieć statystyki. Jeżeli zrobisz sobie 30-dniowy taki harmonogram dodawania rolek i one mogą być po prostu zaplanowane, także w jeden dzień usiądziesz i wszystkie wrzucisz na raz na 30 dni i zobaczysz, jak to się potoczyło, jak się rozwinęło, ilu subskrybentów Ci przybyło, czy może w ogóle nie przybyło, czy przybyło mało, o których godzinach oglądali, ponieważ Twoja grupa docelowa może po prostu oglądać w określonych godzinach. Jeżeli Twoją grupą docelową są na przykład pracownicy biurowi, którzy pracują od 7 do 15, no to jeżeli dasz o 8 filmy, no to oni najprawdopodobniej ich nie obejrzą, ponieważ będą siedzieć w pracy. Jak nagrywasz filmy dla księgowych, no i akurat mają taki bardzo myślący okres i muszą cały czas pracować umysłowo, myśleć i być skupionym, no to nie będą oglądać Twoich rolek. Może oglądają dopiero wieczorem, na przykład o godzinie 20, jak wrócą do domu i przygotują wszystko, pokładą dzieci spać, czy przygotują wszystko to, co trzeba i sobie już chillują wieczorem, odpoczywają po całym dniu i wtedy włączają sobie rolki. I może to jest najwłaściwszy okres. A może masz taką grupę, która bardzo wcześnie wstaje. Może musisz rolki dodawać o 5 rano. Na przykład moje statystyki mówią o tym, że najwięcej ludzi ogląda moje filmy między 6 rano a 8, a potem od godziny 16:30 do godziny 19:30. Takie mam statystyki. W tych godzinach najwięcej filmów oglądają osoby, które się interesują moimi kanałami. Także to jest też taka wskazówka dla Ciebie. Statystyki są super ważne. Jedne z ważniejszych rzeczy, bo co z tego, że się napracujesz, ponagrywasz rolki i powrzucasz to do sieci, stracisz czas na komputerze, żeby to wszystko powrzucać, jak mało osób to obejrzy i to nie przyniesie odpowiedniego efektu. Przecież nie jest tak, że jeżeli powiedzmy 50 osób obejrzy Twoją rolkę, to że te 50 osób coś kupi. No najprawdopodobniej może się okazać, że nawet nikt nie kupi z tej jednej rolki. Więc albo kupi tylko jedna osoba, przyjdzie do tego sklepu, czy przyjedzie do Ciebie, czy skorzysta z usługi. Jakby to też tak było, że na 50 osób jedna osoba skorzysta z Twoich usług, no to to jest super. No ale musisz wiedzieć, że to jest niewielki procent. Dlatego te duże zasięgi trzeba budować, ponieważ z tych dużych zasięgów mały procent osób z czegokolwiek skorzysta lub się zainteresuje. Może ten klient nawet potem odejść i w ogóle nie kupić nic od Ciebie, czy nie skorzystać z usług, ale no tak to po prostu się odbywa. Pamiętaj, aby podkreślać nie same cechy Twoich produktów czy cechy Twoich usług, ale to, jakie one rozwiązują problem.
I to jest naprawdę bardzo ważne, żeby mówić o rozwiązaniach, o tym, z czym to się wiąże, a nie jakie jest. Co z tego, że ty powiesz, że ja mam piękny garnitur, ja mam ładny garnitur, ja mam ładny kolor garnituru, ja mam fajne kieszenie w garniturze, tutaj mam dwie kieszenie w środku, że mogę coś schować. No to fajnie, dobrze, że tak jest, ale to nie jest tak atrakcyjne, jeżeli powiesz, że na przykład w tym garniturze, jak ubieram ten garnitur, to wyglądam prestiżowo i czuję się świetnie, a osoby przebywające koło mnie oglądają mnie, patrzą na mnie z podziwem, jak ja fajnie wyglądam i po prostu wzbudzam w nich większe zaufanie. Ten garnitur pomaga mi sprzedawać, ponieważ dobrze w nim wyglądam, prezentuję się jak należy i po prostu to powoduje, że klienci chcą ode mnie więcej kupować i mają więcej zaufania. Uważają mnie za profesjonalistę, który się dobrze przygotował, dobrze wygląda specjalnie dla nich i że jestem odpowiednią osobą i mój wizerunek jest świetny. Więc to jest ogromna różnica. Nie mówisz, ja mam fajny granatowy garnitur, mam błękitną koszulę, ale co z tego? Jak to nic nie mówi, to nie jest żadna korzyść dla twojego klienta. No, niczego nie rozwiązuje, nie wzbudza żadnych emocji, nie pokazuje żadnych rozwiązań, nie pokazujesz, jakie można mieć problemy w związku z tym garniturem, a ty z tym garniturem je rozwiązujesz. Na przykład przez dodatkowe kieszenie, gdzie nie masz nigdy miejsca na portfel i na telefon, nie chcesz mieć wypchanych kieszeni, więc te kieszenie w środku tutaj to rozwiązuje ten problem i tak dalej. Więc jakby to zupełnie w innym kierunku musi iść. Więc musisz mówić, co to rozwiązuje, a nie tylko to, co ma. Więc to trzeba wziąć pod uwagę, to też jest bardzo ważna kwestia. Wspominałem już oczywiście o osobach, które będą Ciebie oglądały. Chodzi mi tu konkretnie o grupę docelową. Musisz jasno określić, do kogo kierujesz, bo takie rzeczy, żeby sprzedać wszystko wszystkim i zawsze, to jest po prostu jakaś bujda, to jest niemożliwe. Musisz mieć konkretną grupę osób. Tak jak ja kieruję na przykład moje filmy do osób, które prowadzą mały biznes i jednoosobowe działalności gospodarcze albo działalność nierejestrowaną i dorabiają sobie do etatu. Więc to jest taka moja grupa docelowa takich małych przedsiębiorców, małego biznesu. I to jest jasno skierowane do nich. Myślę, że trafiłem w sedno sprawy, że nie chcą wydawać budżetu na to, żeby się reklamować i lepiej zrobić coś we własnym zakresie tanio, poświęcić tylko trochę czasu po to, żeby nie wydawać pieniędzy i w nic nie inwestować, co jest niepotrzebne. Więc to też jest naprawdę trafne spostrzeżenie. I ty w swojej niszy też powinieneś zrobić tak samo. Twoja grupa docelowa musi być konkretna.
Może być tak, że na przykład Twoja grupa docelowa oczekuje tego, że będziesz ich edukował. Ja na przykład wiem, że przedsiębiorcy potrzebują po prostu różnego rodzaju porad, ponieważ bardzo często tak się zdarza, że są dobrymi przedsiębiorcami, mają smykałkę do interesów, no ale w sprawach internetowych no to wiedzą tylko tyle, że się włącza Facebooka i tam jest plusik relacja, wybierać zdjęcie czy film i tyle. A no, nie mają pojęcia o całej reszcie, o tym, jak sobie to ułatwić, jakie narzędzie wziąć, żeby jedno narzędzie na wszystkich mediach społecznościowych to dodawały. Więc edukowanie na przykład poprzez podcasty, poprzez nagrywanie poradników, czy w jakichś aplikacjach, czy filmów na YouTubie, czy prowadzenie bloga jakiegoś właśnie z poruszaniem tych tematów, to jest bardzo ważna sprawa i taka edukacja jest jak najbardziej wskazana. Rozwinę jeszcze temat sprzętów, które służą do nagrywania i przerobiłem naprawdę różne rzeczy. Uważam, że najlepiej jest stosować to, co jest najprostsze, to, co jest pod ręką, coś, co nie wymaga dużych przygotowań, tylko tak, że można po prostu od ręki wziąć i zacząć nagrywać. Jeżeli wyciągasz telefon z kieszeni, więc po prostu spraw sobie taki odpowiedni telefon, który będzie nagrywał w odpowiedniej jakości. Nie musi to być super telefon. Ja mam na przykład taki za 1400 zł, który rewelacyjnie się sprawdza. Mam Redmi, który po prostu ma taki aparat, który jest wystarczający. Sam zresztą widzisz, jaka jest jakość tego wideo. Myślę, że jest całkiem spoko. Jeśli chodzi o mikrofon, to już wiesz, bo na początku powiedziałem, że te mikrofony Boya się bardzo dobrze sprawdzają. Już przerabiałem różnego rodzaju mikrofony. O, na przykład tutaj ten. Mam taki mikrofon, kupiłem sobie na fajnym stelażu. Fajnie wygląda, dosyć profesjonalnie. Do tego jest taka jeszcze tutaj karta dźwiękowa, że można sobie różne ustawienia zrobić, że jest jakiś pogłos, no i innego różnego rodzaju ustawienia. No i z początku wydawał mi się fajny, jednak okazało się, że ta jakość dźwięku no, daje wiele do życzenia. Wcale nie jest taki fajny. No to jest tani mikrofon oczywiście, jakbym kupił jakiś super, to by był dobry. To był taki zwykły z Temu. Myślałem, że jak kupię za 3 stówki coś ze stelażem, to to będzie fajnie wyglądało. Jak sobie włączę włączę sobie nagrywanie i będę nagrywał jakiś film, to to będzie super wyglądało profesjonalnie. A okazuje się nieraz, że filmy, które nagrywałem właśnie w taki najprostszy sposób, mają najwięcej wyświetleń, najwięcej lajków. Na przykład na TikToku, jak dodawałem kiedyś taki film, no, taki dotyczący zupełnie innego tematu niż biznes online, to tam się świetnie to sprawdziło. To był naprawdę bardzo dobry film. A po prostu sobie usiadłem na krześle, włączyłem telefon, zacząłem nagrywać i on zdobył bardzo dużo wyświetleń. Miałem kiedyś taki film, który zdobył ponad 130 tysięcy wyświetleń, który był po prostu tak nagrany bez żadnych przemyśleń. Więc Warto o tym pamiętać, że po prostu liczy się czasem odpowiednia chwila i musisz być do tego przygotowany, bo jak masz wenę, to ją trzeba wykorzystać. Dlatego właśnie najprostszy sprzęt. Mogę Ci jeszcze polecić, jeżeli chcesz, żeby dużo lepiej ten dźwięk brzmiał, a masz na to odpowiedni budżet, żeby kupić raz dobry w miarę mikrofon, który jest przenośny i możesz go podłączać do różnych urządzeń i do telefonu, i do aparatów, do lustrzanek, no to polecę Ci. Mam tutaj taki mikrofon, o, to jest takie coś. To jest Rode Wireless Go i on jest naprawdę super. Ma bardzo dobrą jakość dźwięku, na pewno ma lepszą od tego Boya, no ale jest oczywiście dużo droższy, bo Boya kosztował naprawdę mało, a ten kosztował prawie 900, więc to jest ogromna różnica. I to jest tak, że tutaj jest taki mikrofon, taki jak ja mam tu, który możesz sobie przypiąć i on tu w zestawie ma tutaj taką fajną, takie futerko, które chroni przed wiatrem i należy je tutaj nakładać. To bardzo ładnie wygląda, niestety ono ciągle spada. Wkurzające jest na maksa, ale no ja to przestałem używać, bo mnie po prostu wkurzało, a z uwagi na to, że nagrywam głównie w pomieszczeniu, to mi to tak nie przeszkadza. Ale on ma rzeczywiście lepszą jakość dźwięku. Mogę go sobie podłączyć tu na kablu zwykłym USB typu C. On jest do podłączenia do telefonu oraz możesz mieć inny kabel, bo możesz mieć z końcówką małego jacka, możesz go do komputera, do laptopa, do komputera stacjonarnego, właśnie do lustrzanki, do takich profesjonalnych aparatów. To już jest taki mikrofon, że na 200 metrów jak odejdziesz od nadajnika, to nadal słychać, więc możesz sobie włączyć gdzieś telefon, nagrywanie i iść w pole, nagrywać, to ci to wszystko nagra twój dźwięk i z tego powodu właśnie gorąco go polecam. No ale zależy, co chcesz nagrywać, musisz sobie dopasować. Ja lubię mieć i jedno, i drugie, więc ten Boya mikrofon mam zawsze pod ręką, że jak na przykład idę dziś na spacer i mnie natchnienie najdzie, to sobie po prostu włączam albo ręką, albo mam zawsze w samochodzie. Kupiłem sobie na Temu za 10 zł taki statyw, taką rączkę, na której sobie trzymam telefon, to się świetnie sprawdza. No i myślę, że na tyle tych podstawowych rad. Jeżeli chcesz bardziej rozwinąć swój warsztat dotyczący nagrywania, to zapraszam Cię do moich poradników. Nie zapomnij subskrybować kanału, wciśnij dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach. Jestem przekonany, że jeżeli jesteś na etapie wdrażania wideo, marketingu we własnej działalności, to moje poradniki zdecydowanie Ci pomogą. Mam jeszcze dużo innych tipów na temat stron internetowych, o tych, jak one pomagają Ci zarabiać, jak domykają sprzedaż i jak prowadzą klienta za rękę do sprzedaży. Gorąco Cię do tego zachęcam. Jeżeli potrzebujesz taniej strony internetowej, to ja jestem właśnie tym gościem od takich stron milewskinet.pl.
Życzę Ci dużo sukcesów, wszystkiego przychodowego, żeby jak najlepiej Ci się wiodło, żeby Twoja firma rosła, żeby Twoja działalność przynosiła Ci satysfakcję i gorąco Ci życzę wszystkiego co najlepsze. Do zobaczenia w każdym odcinku kolejnym w soboty o godzinie 7 rano. Na razie, trzymaj się, cześć.